Samodzielna nauka Spinjitzu nie powinna być możliwa, ale... Znaczy, to była dziwna wersja, ale to było Spinjitzu.
Kwestia Lloyda, którą przed chwilą usłyszeliście, wiele razy powtarzała się podczas trwania pierwszej połowy Ninjago Powstanie Smoków. Sam Zielony Ninja jest dosyć mocno zdezorientowany, no bo przecież nikt nie może nauczyć się Spinjitzu na własny rachunek. Ale czy na pewno? Tak się jednak składa, że nie jest to do końca prawda. Oczywiście nauczenie się tej sztuki walki na własną rękę jest niesamowicie trudnym i wielkim wyczynem. Wymaga to z pewnością setek wyrzeczeń i dużo łatwiej jest szlifować formę Spinjitzu pod okiem jakiegokolwiek mistrza, który zna się na rzeczy. Nawet nie ma żadnych wytycznych odnośnie tego, kto, jak i kiedy można nauczyć się tej sztuki walki. Nie trzeba być nawet żadnym mistrzem żywiołu, a żywym tego przykładem jest chociażby Misako, która nauczyła się Spinjitzu, co prawda zapewne nie na własną rękę, ale bez posiadania mocy żywiołu. Jednak są osoby, które tą sztukę walki umieją pomimo bariery związanej z mocą żywiołu, ale i także z brakiem pomocy ze strony mistrza, który już Spinjitzu opanował. Na przykład Dublon z sezonu 6 Podniebni Piraci. Wiele osób mogła zapomnieć o tym, że ta postać po prostu umiała używać Spinjitzu, ale jak dobrze wiemy, nigdy nie miał styczności z mistrzem Wu czy kimkolwiek innym, kto umiał tą sztukę walki i mógł mu w jakikolwiek sposób pokazać, jak to się robi. Ale także nie jest żadnym mistrzem żywiołu, nie posiada on po prostu żadnych mocy. Wychodzi więc na to, że nie trzeba się uczyć pod okiem mistrza, ani nie trzeba posiadać żadnych mocy żywiołów. To, co powiedział Lloyd w najnowszym sezonie, nie jest zgodne z prawdą i niestety kłóci się z tym, co zostało wykreowane już lata temu. Jednak dlaczego Zielony Ninja twierdzi, że Arin nie mógłby nabyć tych umiejętności samemu? Przecież nawet mówił, że naśladował ruchy ninja i starał się robić wszystko to, co oni przez długi czas, aż w końcu po prostu nauczył się i wyszło. Zresztą, czy trening ninja nie polegał na tym samym? Ja pamiętam, że ninja, kiedy w jaskiniach rozpaczy odkryli swoje moce, naśladowali tor przeszkód z klasztoru Spinjitzu, a zresztą spójrzcie sami.
Hey, guys! It's just like the training course! Over the planks, dodge the swords, here comes the dummy! Cha-ching!
Nawet szkielety potrafiły Ninjago, pomimo że tylko ukradły złote bronie śpiącym ninja. Także nauczenie się Spinjitzu dla niektórych osób nie jest trudną sztuką. Wystarczy trochę samozaparcia, a w niektórych przypadkach trochę szczęścia. Nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek kiedykolwiek powiedział, że Spinjitzu nie można nauczyć się samemu, więc w konkluzji słowa Lloyda nie mają żadnego sensu. Być może Lloyd jako postać nigdy nie widział osoby, która uczyła się Spinjitzu samemu, ale to nie sprawia, że nagle staje się to niemożliwe. Oczywiście zapewne jest to niedopatrzenie ze strony twórców, tylko że gdy buduje się narrację, że jest to niemożliwe na taką skalę i robi się z tego motyw przewodni danego bohatera, to wtedy jest już to problem. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat Arina i jego samodzielnej nauki Spinjitzu. Czy zauważyliście ten dziwny błąd i niedopatrzenie ze strony twórców? Tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie tego filmu do samego końca, do następnego i cześć.